dwudziesty pierwszy kwiecień, Freeride Jam oraz zawody. Zaczynamy o dziewiątej. Będą treningi. Zależy od liczby osób. Potem zaczynamy kwalifikacje na trasie zawody. Zależy też od liczby osób, ile tych kwalifikacji będzie, czy jedna, czy jeden przejazd, czy dwa przejazdy. Następnie będą finały, a potem luźne jazdki po całym wieżysku. Tak, teraz pokażę wam, jak wygląda.
Pokażemy.
Pokażę, pokażemy, jak wygląda trasa na zawody. Jak będzie prowadzić, także start będzie tutaj, w tym miejscu oto. Gdzieś tu, nie? I będziemy jechać tak oto w ten sposób. Hopka mała. Dwie przeszkody do minięcia. Hopka na dziury. Hopka. Hopka. Rock gardeny. Wow. Krzaczek, dziury, dziury, dziury. Progi. Dziury. Lecimy, lecimy. Prosta. Teraz w prawo. I teraz dropik. Banda. Kolejny dropik. Prosto. Na step upa. Do góry. Hopka w dół. Teraz do góry. W prawo. I teraz trzeba trochę przykorbić. I tutaj jest trawers. No i meta. Tak będzie wyglądała trasa na zawody. Tu będzie rozwieszona meta. Między tym drzewem a tym. Albo tym. Jeszcze nie wiem dokładnie. Więc myślę, że całkiem spoko pomysł mamy na całą trasę. O, jedzie Pavlos. Dziko!